Skazani na siebie. Skazani na siebie to znaczy przy zachowaniu własnej wolności, pewnej odrębności, być dla drugiego, spalać się, poświęcać, przebaczać sobie, by dojrzewać w miłości. Istotą małżeństwa, jak wiemy, jest miłość. Możemy powiedzieć, że małżeństwo to pewna sztuka miłości. Mateuszu i Martyno, tak różni i trochę podobni do siebie, ale połączyła was właśnie miłość. Miłość, gdy osoby troszczą się o siebie, nie oczekując nic w zamian. To jest sztuka miłości chrześcijańskiej, sztuka miłości ludzkiej też. Miłość to bezinteresowna troska o kogoś, przywiązanie, myślenie o kimś w pierwszej kolejności.